Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Po co Ci życie, po co żyjesz? Dzisiaj dalej robimy rozkminy życiowe i zajmiemy się alternatywnymi wersjami Twojego życia. Coś, czego prawdopodobnie jeszcze nie robiłeś, coś, co może wnieść dużo nowości i patrzenia innego na siebie niż do tej pory. No właśnie, po pierwsze, to takie zadanie dla Ciebie na dłuższy czas pracy to jest zaakceptowanie swojego licznego ja, swoich licznych ja. Bo na przykład ja mam 5 różnych kierunków studiów i one są od sasa do lasa. To jest i malarstwo, i rachunkowość na przykład, i terapie naturalne, i zarządzanie firmą. Więc teoretycznie każdy z tych kierunków prowadzi mnie do czegoś zupełnie innego i wszędzie tam tak naprawdę jestem ja. Więc ty też musisz zaakceptować, że masz różne zainteresowania, różne rzeczy cię kręcą, różnie się zachowujesz i to dalej po prostu jesteś ty. A teraz kolejne pytanie do zastanowienia. Kim byś był, gdybyś nie był tym, kim jesteś? Tak wiem, dosyć ciekawe pytanie, dziwna konstrukcja, powtórzę jeszcze raz. Kim byś był, gdybyś nie był tym, kim jesteś? Czyli był kimś innym. No i teraz pewnie myślisz sobie, Basia, o czym ty do mnie mówisz. No właśnie, co by się stało, gdybyś na jakimś etapie wybrał inną drogę, inne studia, inną miłość, inne miasto do zamieszkania? Kim byś wtedy był, była? Co by się wtedy w twoim życiu zmieniło? Tego tak naprawdę nie wiemy i się nie dowiemy. Mamy tak wiele dróg życia, a tak mało czasu na ich przeżycie, więc dzisiaj pokażę Wam metodę na to, jak można tego doświadczyć na papierze. Będziemy robić ćwiczenia, będziemy nad tym pracować. Bądź ze mną do samego końca. A ja nazywam się Barbara Lech i na co dzień wspieram Was w tematach takich jak pewność siebie, asertywność, zarządzanie sobą w czasie, produktywność, jako mentor, jako trener, no i jako ktoś, kto dostarcza Wam właśnie co tydzień nowej dawki wiedzy i takich pytań, które nie są bardzo wygodne, ale jednak odkrywają nasze ukryte gdzieś potencjały. Zasubskrybuj mój kanał, jeżeli jesteś ciekawy, co będzie dalej i chcesz kolejne bezpłatne porcje wiedzy dostawać regularnie. Zrób to po prostu teraz. Dzisiejszy live, dzisiejsze spotkanie zawiera ćwiczenia z książki Dobrze zaprojektowane życie. Książki, którą Ci serdecznie polecam, bo ona ma całą masę ćwiczeń dla osób, które szukają swojej ścieżki zawodowej.
która pomaga się rozwijać i zajrzeć w głąb trochę inaczej niż standardowo. Książki, która jest oparta na wielu badaniach i właśnie na bardzo wielu ćwiczeniach. To nie jest tylko gadanie, ale przede wszystkim praktykowanie. No jedno z tych ćwiczeń, dzisiaj lekko zmodyfikowane, ale jednak zachęcam Cię do tego, żeby je wykonać. Uwaga! Będziemy tworzyć 3 odrębne plany na kolejne 5 lat Twojego życia. Dobrze słyszysz. Takie trochę będzie rozstrojenie jaźni i takie trochę podążenie różnymi ścieżkami, specjalnie po to, żebyś mógł tego doświadczyć. Pierwszy element, pierwsze <laughs> życie, jakie będziesz projektował, to jest dokładnie to, co robisz dzisiaj. Czyli takie pytanie, które sobie trzeba zadać, ok, co będzie dalej w tym serialu? Jeżeli jesteś kierownikiem w jakiejś firmie, no to dalej jesteś tym kierownikiem. Jak będzie twoje życie zawodowe, prywatne wyglądało w następnej pięciolatce? Jeżeli jesteś księgową, dalej pracujesz na tym samym etacie, czy prowadzisz biuro rachunkowe, to sobie je prowadź dalej. Krótko mówiąc, też się zastanów, co się wydarzy w twoim życiu w ciągu kolejnych 5 lat, jeśli będziesz akurat w tej ścieżce życia. Idziemy dalej. Drugie to jest, co byś zrobił, gdyby ten zawód, który dzisiaj wykonujesz, przestał istnieć. Pach! I nie ma. I teraz sobie myślisz, no ale jak to? Przecież księgowe zawsze będą potrzebne, kierownik robót również, w ogóle, no jak w ogóle sobie to wyobrazić? Spróbuj. Ktoś, kto kiedyś zaprojektował i udoskonalał faksy, w ogóle pamiętam, że to były takie wielkie telefony, z których można było dzwonić, można było nadać faks, przyjąć faks. To już jest przecież archiwum X, zapomniane. Spotyka się jeszcze te urządzenia czasami, ale raczej w takich mało współczesnych firmach, więc ktoś, kto się specjalizował w doskonaleniu tych urządzeń, już nie ma roboty. Dzisiaj też już nikt nie otwiera kawiarni internetowych z komputerami, bo to już jest przeszłość. Sama miałam taką kawiarnię, to był moment przejścia, kiedy zaczęły być już internety we wszystkich domach i w zasadzie każdy miał komputer i to już nie był dobry biznes. Dzisiaj, naście lat później, myślę, że w ogóle byłby to kompletnie nietrafiony pomysł na zarobienie pieniędzy, więc to też nie jest coś, czym mógł ktoś dalej podążać, bo nawet gdybym ja swoją kawiarnię utrzymała, to musiałabym ją zmodyfikować, bo nie byłoby popytu dokładnie na tę usługę. Więc spróbuj sobie teraz wyobrazić, ja wiem, że twój mózg i twoje ego w ogóle ma teraz takie, o co w ogóle chodzi, ale wyobraź sobie, że to, co dzisiaj robisz, ta funkcja, którą masz, przestaje istnieć. Księguje się w sposób cudowny albo się nie księguje. Ja jako trener, szkoleniowiec nie mam pracy, bo już nikt się nie edukuje. Robi się to poprzez, nie wiem, zażycie odpowiedniej tabletki albo Porażenie lekkie prądem, cokolwiek. Po prostu ten zawód, który dzisiaj wykonujesz, nie istnieje. I trzecie życie, które będziesz projektować, to będzie życie, w którym pytanie brzmi, co byś robił, gdyby pieniądze i wizerunek nie miały znaczenia. Co by to było? Czyli po prostu nie musisz się przejmować tym, jak zarobić, bo to, co będziesz robić, będzie ci dawało pieniądze i nie musisz się martwić o to, co ludzie powiedzą, jak na ciebie będą patrzeć. Zaprojektuj teraz swoje życie. Oczywiście pierwsza część tego ćwiczenia to jest to, żebyś usiadł na tyłku, usiadła i na chwilę się zatrzymała w swoim biegu i zastanowił, jakie to by mogły być alternatywne ścieżki. Zachęcam i opowiem Wam historię mojej klientki Asi. Być może niektórzy z Was ją kojarzą z ostatniego odcinka Po co ci biznes. Asia prowadzi kancelarię. I kiedy zadałam jej to pytanie, to w ogóle patrzyła na mnie, jakbym spadła z drzewa. Oczywiście pierwsze życie, czyli co jest dalej w jej życiu, kiedy prowadzi dalej kancelarię, to poszło w miarę okej. Ale drugie, kiedy po prostu jej zawód przestałby istnieć i kancelaria nie miałaby prawa bytu na rynku, no to już ją lekko spowolniło, ale właśnie, kiedy zaczęła się nad tym głębiej zastanawiać i kiedy dała sobie na to przestrzeń i prawo do tego, to doszła do wniosku, że zajęłaby się renowacją mebli. Że to jest coś, co ją od zawsze pasjonowało, coś, co lubi czasami robić. Nie ma na to czasu, przestrzeni, ale zdarza jej się w ciągu roku, dwóch zrobić jakąś renowację. Jeździ na targi staroci i coś ogląda, że to ją ciągnie. Więc ta druga ścieżka to właśnie to, że robiłaby renowację starych mebli. A trzecia ścieżka, co mogłaby robić, gdyby pieniądze i wizerunek nie miały znaczenia? No powiem Wam, że to ją naprawdę na długo zatrzymało. A potem się rozpromieniła, uśmiechnęła i powiedziała, wiesz co, zostałabym tancerką, najlepiej w Vegas. Po prostu to jest coś, co duszy mi gra od dzieciństwa i tak, gdybym się nie musiała przejmować pieniędzmi, nie musiała się przejmować reputacją, co sobie ludzie pomyślą, jak to wpłynie na mój ten biznes, który teraz prowadzę, to myślę, że to byłaby ciekawa przygoda życia. Więc teraz ty się pobaw swoim życiem na papierze i usiądź, na chwilę się zatrzymaj i zastanów się, jakie te dwa alternatywne życia mogłyby być. Gdzie by cię powiodły nogi, co byś ze sobą zrobił. Możesz zatrzymać teraz to nagranie, albo po prostu sobie zrobić gdzieś notatkę, albo potem do tego wrócić, ale zakotwicz to sobie w swojej głowie, bo to ćwiczenie jest bardzo ważne. I teraz trochę Wam dam podpowiadajek, jak to zrobić, żeby dobrze wyszło, żeby się w tym nie zagubić. Po pierwsze, każde życie musi mieć swój tytuł.
Nie wiem, jak je zatytułujesz, to już jest po twojej stronie twoja kreatywność, ale na pewno to pierwsze to jest moje życie, a to drugie, trzecie, no to już nadaj temu jakiś tytuł, który poczujesz i który ci zagra w duszy. Dwa, do zrobienia jest tablica rozdzielcza, tak jak w samochodzie. Ja bardzo lubię samochody, lubię nimi jeździć, lubię o nich gadać, lubię o nich czytać, lubię je oglądać. Tam są tablice rozdzielcze, które pokazują Ci tak obroty silnika, prędkościomierz, jak szybko jedziesz, ile masz jeszcze paliwa, czyli dokładnie o takie zegary mi chodzi. Możesz je sobie narysować, jeżeli masz taką potrzebę. I teraz każdy z tych zegarów, a jest ich 4, ma pokazać Ci coś innego. Pierwszy to Twoje zasoby. Co masz już dzisiaj, żeby móc zrealizować ten kierunek życia. I w pierwszym, i w drugim, i w trzecim elemencie. Skala od 0 do 100. Ty sobie zaznaczasz w każdym, kiedy się zajmujesz kolejnym swoim scenariuszem na życie, zaznaczasz sobie te zegary w każdej wersji. Więc okej, moje dzisiejsze życie to, żeby dalej rozwijać się jako trener, czy Asia dalej rozwijać się jako radca prawny, jako prawnik, no to jakie ja mam dzisiaj zasoby do tego, żeby dojść do punktu, w którym chcę być. Dalej, to czy to lubię, czy po prostu lubię to, co robię. Znowu od 0 do 100. Dalej, jaką mam pewność, że chcę to robić i że to jest możliwe do zrealizowania. I 4 to jest zgodność z moim sercem, z moją duszą, z tym, co czuję, jak ja to widzę. Do zastanowienia przez Was, do wypunktowania i tak sobie rozpisujecie te zegary na każdą alternatywną ścieżkę życia, czyli tą numer 1, tą numer 2 i tą numer 3. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak Wam to brzmi i w ogóle co teraz myślicie, jak Wasze ego, bo zakładam, że Egon, który lubi, jak jest święty spokój i lubi być w roli mistrza, a nie ucznia, to w tym momencie po prostu mówi: głupie, nie będę tego robić, a po co mi to? A lepiej się skup na czymś, na co masz wpływ, daj sobie spokój, szkoda czasu. Słuchajcie, to jest normalny mechanizm obronny, który powoduje zastój i pewnie doprowadziło cię do tego miejsca, w którym jesteś, więc powiedz: Egon, ja cię bardzo lubię, ty sobie tam leż, odpoczywaj, a ja się pobawię, mogę zrobić sobie przecież takie 3 scenariusze, nic się w związku z tym nie stanie. Dodatkowe pytania, które sobie możecie jeszcze zadać, komponując te swoje scenariusze życia, to jest na przykład to, gdzie będziesz mieszkać w każdym z tych scenariuszy, bo również kiedy zostajesz na swojej ścieżce dzisiejszej w numerze 1, no również może się w ciągu 5 lat coś zmienić. Może masz plan na przykład na przeprowadzkę. A gdzie byś mieszkał? Zapytałam, gdzie byś mieszkała, tak? Zapytałam Asię, gdybyś robiła renowację mebli. I to na przykład spowodowało, że gdyby to robiła zawodowo, no to potrzebowałaby domu, w którym jest miejsce na pracownię. No, trzecia ścieżka Asi jest Wam znana, to Vegas, więc tym większa przeprowadzka.
Ok, czyli gdzie będziesz mieszkać, czego cię nauczy to życie? Ta wersja konkretna, jakie kompetencje nabędziesz, czego będziesz robić więcej, czego mniej, czego się po prostu w tym nurcie nauczysz. Jaki to będzie miał efekt na cały twój heksagon szczęścia? O heksagonie szczęścia mówiłam w innym wideo. Heksagon szczęścia to 6 stref naszego życia, takie jak praca, finanse, rozwój osobisty, czasy dla siebie, relacje i zdrowie. I jak te konkretne ścieżki życia wpływają na te obszary. To jest też fajne do zbadania. I jak to życie będzie wyglądać po prostu, nie tylko zawodowo, ale także prywatnie, co się zmieni w twoim życiu. Bo kiedy dyskutowałyśmy i pogłębiałyśmy z Asią ten temat, to okazało się, że gdyby była w domu i robiła renowację, no to na pewno wtedy byłoby to bardziej sprzyjające dla środowiska do założenia rodziny. Do tego byłaby spokojniejsza, miałaby inne relacje z mężem, inne relacje z rodziną, na pewno miałaby w sobie więcej elastyczności i takiej odwagi do bycia sobą. Więc zastanów się, jak te kolejne ścieżki wpływałyby na twoje życie zawodowe i prywatne. I to, co najważniejsze, tak naprawdę, to odważ się. Odważ się to zrobić, odważ się po prostu to ćwiczenie wykonać, bo to może być okazja do tego, żeby coś z tego powyciągać. I jeśli dzisiaj myślisz o tym, że brakuje ci sensu życia, to po prostu nadaj temu swojemu życiu sens. I może ta zabawa, to projektowanie alternatywnego swojego życia może pozwoli ci poczuć znowu adrenalinę, twój uśmiech może znowu wróci na twarz, a ty pomyślisz sobie, wow, w sumie, no właśnie. Daj znać w komentarzu, co sobie pomyślałeś, zasubskrybuj ten kanał i do zobaczenia w następnym odcinku Po co ci życie, po co żyjesz, bądź po co ci biznes. Do zobaczenia i dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Zrób ćwiczenie. Cześć!